Kolejnym blokiem jest Uchi uke. Uchi uke, czyli blok wewnętrzny. Tu zamach jest spod ręki. Tak samo jak w poprzednich blokach, w niektórych szkołach jest ta ręka otwarta, w innych zamknięta. Podobnie jak w Soto uke. Tutaj byłem frontem, skręcam się bokiem. Ok, przy Uchi uke jestem frontem, skręcam się bokiem. Jestem frontem, skręcam się bokiem. I ręka tym razem wykonuje taki łuk i bronimy się tą stroną przedramienia, tą drugą krawędzią kości. Uchi uke może być wykonane na strefę Chudan albo na strefę Jodan. W obronie głowy nie jest to mocny blok, którego używa się do dość specyficznych rzeczy. To jest taki blok specjalnego użycia. Jest często używany do chwycenia komuś nogi, przechwycenia ręki i tak dalej, i tak dalej. Ja w późniejszych filmach to objaśnię. Dzisiaj się zajmujemy samą strukturą ruchu. Blok Uchi uke z boku wygląda w ten sposób. Blok Soto uke, o którym mówiłem wcześniej, wygląda w ten sposób. Soto uke Jodan. Uchi uke Jodan. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz odnośnie dwóch tych bloków, które stanowią jakby odbicie lustrzane jeden drugiego. Jeden jest z zewnątrz do środka, drugi jest od wewnątrz ciała na zewnątrz prowadzony. A jeśli blokujemy uderzenie na korpus, to dobre Soto uke Chudan nie wygląda w ten sposób, ponieważ tutaj od łokcia w dół ja jestem odsłonięty aż do pasa i to są naprawdę wrażliwe części ciała. Ja powinienem to robić w ten sposób tu. Najpierw opuścić łokieć, potem zrotować obręcz barkową i wykonać blok. Ok? To nie jest dobre Soto uke Chudan, bo bardziej broni żuchwę niż korpus. Jeśli ten blok ma być w odmianie Chudan i Chronić korpus, powinien wyglądać tak. Uchi uke, tak. Pięść powinna być pochylona do przodu. Tu powinien być kąt mniej więcej 90 stopni. I łokieć powinien być blisko ciała, bo to on w zasadzie osłania tutaj wątrobę, żebra, splot słoneczny. W ten sposób to jak chronię tylko górę klatki piersiowej, gdzie tak naprawdę nie ma za bardzo w co uderzać, a bardziej chronię żuchwę. Z kolei nie chronię skroni. Tu chronię skroń, żuchwę i całą głowę razem z szyją. A tu korpus od linii barku do linii pasa. I tak to powinno być wykonane. Jeśli ktoś wykonuje ten blok inaczej, naraża się na bardzo mocne kopnięcia w korpus, takie jak maegeri, yokogeri kekomi bądź obrotowe ushirogeri kekomi.